Trochę mnie tu nie było, co? Co wam mogę długo powiedzieć? Słuchajcie, mamy 2021 rok i niestety drugi raz z rzędu już nie udało mi się wyjechać do Stanów. W tamtym roku, wiemy, pandemia. W tym roku niestety na tą chwilę mamy koniec lipca, dalej ambasady są zamknięte, ambasady Stanów Zjednoczonych w Polsce, więc dalej na tą chwilę nie jestem w stanie załatwić sobie wizy i przez to znowu nie mogłem wyjechać do Stanów. Akurat to się składa, że wyjeżdżam teraz do Włoch, ale będzie to nie byle jaka podróż do Włoch, ponieważ jedziemy samochodem w pełni elektrycznym. Robimy wyzwanie, road trip po całych Włoszech. Zaraz przejdziemy przez szczegóły, albo powiem Wam o tym może w trasie, może coś na początek, dlaczego. Słuchajcie, jakiś czas temu, już mniej więcej prawie od roku, trafiło nam się i jeżdżę samochodem elektrycznym, zmieniłem swój samochód spalinowy na elektryczny, pierwszy u nas w rodzinie. No i dużą zajawkę mam na ten temat. Zwiedziłem już praktycznie biorąc całą Polskę, jeżdżąc tym samochodem, właśnie tą Kiją. Jestem mega zadowolony. Dlatego zdecydowałem się wraz z moim bratem i moim przyjacielem wybrać w podróż road trip tym samochodem jako wyzwanie, czy damy radę zwiedzić Włochy, dojechać z Polski do Włoch i w drugą stronę jeżdżąc tam samochodem elektrycznym i chcę się przekonać, jak to będzie. Czy damy radę? Czy to w ogóle ma sens? Czy będzie więcej stresu niż nerwów? Czy spokoju? Przekonamy się. Tak więc, jeżeli jesteście ciekawi samochodu, jest to Kia eniro. Normalnie nazywa się Niro, wersja elektryczna nazywa się eniro. Moc baterii, pojemność baterii to 64 kWh. Ładowanie mamy tutaj z przodu, jeżeli Was to ciekawi, więc całkiem fajne udogodnienie moim zdaniem. Szybkie ładowanie wspierane, no powiedzmy do 78 kWh jesteśmy w stanie przyjąć tym samochodem. To nie jest za szybko, ale też tragedii nie ma. Dlaczego to robię? Możecie sobie pomyśleć, że męczarnia, ale z drugiej strony mam zajawkę i może dzięki temu też coś udowodnię. I dla mnie i tutaj całej ekipy wyjazdowej będzie to też fajne przeżycie, bo no nigdy nie jechałem w tak długą trasę samochodem elektrycznym. Słuchajcie, jeżeli Was interesuje, to zasięg mamy tutaj niby 300 km około na autostradach, przy autostradowych prędkościach. W miejskich prędkościach nawet 500 zrobimy, może nawet więcej da się przebić. Jak będzie to w praniu? Zobaczymy. To, co Wam teraz mówię, to są sprawdzone jednostki przeze mnie, bo tak jak Wam mówię, od prawie roku jeżdżę tym samochodem. Może to nie Stany, to Europa. Drożej niż w Stanach, to zapewne, bo o kosztach też możemy pogadać. Może samochodem uda się dużo oszczędzić, ponieważ z tego, co mi wiadomo, dużo opcji na trasie będzie może z możliwością ładowania za darmo na miejscu gdzieś, więc zobaczymy. Plan jest taki.
Wiedeń, pierwszy stop. Zatrzymujemy się tam na noc, potem jedziemy do Wenecji. W Wenecji zostajemy na 5-6 dni. Z Wenecji do Rzymu. I to będą takie nasze Rzym i Wenecja, będą nasze takie bazy wypadowe, a resztę będziemy zwiedzać w okolicy. Jezioro Garda, Mediolan, Florencja, Toskania prawie cała jak się uda, Neapol, Pompeje, więc do zwiedzania jest naprawdę dużo, kilometrów naprawdę dużo też zrobimy, więc zdecydowałem się nagrać Wam taką relację. Dla mnie też będzie fajnie w końcu wrócić, coś powlogować. Na tą chwilę chcę Wam powiedzieć, że trochę skupimy się bardziej na samochodzie. Z samej jakby podróży z samochodem będziemy też dużo jeździć w samochodzie. Będę ja, będzie drugi kierowca, więc będę też mieć okazję ponagrywać, jak ktoś prowadzi i też trochę więcej pogadać. No bo wiecie, jak się jedzie i nagrywa, no to nie jest zbyt bezpiecznie. Tego będę starać się nie robić. Więc co? Myślę, że dzięki magii montażu możemy już ruszyć w trasę. No dobra, mamy godzinę 8:15, jesteśmy na pierwszym stopie. Wyjechaliśmy z domu jakoś 99% było baterii. Teraz dojechaliśmy, było 55 i 23 minuty ładujemy się, jedziemy dalej, chyba za 50 minut, za 50 km mamy kolejny stop. Ostatni przed granicą. <laughs> Przed granicą. I stamtąd już będziemy wyjeżdżać i kolejna ładowarka już chyba będzie Ionity, więc zobaczymy, jak to będzie. Póki co bardzo małe zużycie przez to, że jechaliśmy dosyć wolno, bo trasa między Tuszynem, między Łodzią a gdzie my teraz jesteśmy? Za Częstochową jakoś, a jakoś za tym <laughs> dosyć wolno się jechało, niepotrzebna klimatyzacja, bo zimno na dworzu, więc ciśniemy dalej. Znajdujemy się pod w sumie już ostatnią ładowarką, jaką mamy w Polsce. Jesteśmy zaraz przy granicy z Czechami. A ja pokrótce, jeżeli nie wiecie, jeżeli nie mieliście nigdy styczności, pokażę Wam, jak ładuję samochód na Greenwayu, czyli płatnie, nie? Zacznijmy od tego, że ja mam tak zwaną kartę Kia Charge i dzięki temu w całej Europie mogę ładować i płacić za pomocą tylko tej karty bez jakichś dodatkowych zbędnych aplikacji. To szybko pokażę Wam o tym cały proces, jak wygląda podłączanie, nie? No to tak, tu macie gniazdko do ładowania. Są dwie zaślepki, CCS, do szybkiego, zwykła, nieważne. Następnie podchodzimy, musimy przyłożyć kartę, żeby odpalić. Przykładamy naszą kartę.
Sprawdza i wybieramy, jakie chcemy opcję ładowania. Bierzemy CCS, czyli szybkie. Wybieramy nasz kabel, który potrzebujemy. Podłączamy autko. Tutaj automatycznie załącza się blokada, czyli ktoś nie będzie mógł odłączyć tego. Teraz system się łączy, żeby załączyło ładowanko. I czekamy, aż się odpali. I zaraz pokażę Wam na aucie, jak sygnalizuje samochód, że się ładuje. Ok. Jeszcze odpala, jeszcze odpala. Słychać w ogóle, że to chodzi. Ok. Dobra. I możecie zobaczyć teraz, tu już się ładuje. Możecie zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać, jak w powerbanku są kropeczki i ta 1/3 się ładuje. To oznacza, że do 100% się dobija ładowanie.
Nie widać tego tak.
No to jak nie widać, to po prostu tłumaczę. Następnym razem pokażę. No i co? Ostatni stop, który mamy. Następną ładowarę będziemy mieć już w Czechach, czy tam w Austrii, więc może tu się po prostu trochę dłużej podładujemy, żeby taniej wyszło. A i tak wam potem dam jakieś zestawienie tego, ile wyszło za ładowanie. A my idziemy teraz sobie jeszcze coś tam przegryźć i lecimy w trasę. To słuchajcie, właśnie jedziemy przez Czechy. Trochę zmieniliśmy plany, ponieważ troszeczkę nie sprawdziliśmy tematu i okazało się, że trzeba mieć winietę. Ponoć dla samochodów, no i sprawdziliśmy też, że dla samochodów elektrycznych jest za darmo, tylko trzeba zgłosić samochód. Więc na tą chwilę nie chcemy tracić czasu i zmieniliśmy trasę przez Google'a na bezpłatną. Zobaczymy, co będzie. Jak sami widzicie, no widoczki mamy zajebiste, tylko pada, nie? Trasa jest bardzo fajna. Zużycie mamy, słuchajcie, tyle co nic, bo jedziemy górka dół, górka dół, to rekuperacja bardzo ładnie nam działa. No i co, zobaczymy się na następnym chargerze. No to elo. Aktualnie jedziemy jakąś trasą, która Google'a pokazuje, że jest ok, ale pokazuje jednak znaki, wpierdzielamy się tam, gdzie nie powinniśmy jechać. Nie będziemy się teraz cofać. No to ogólnie <laughs> jedziemy dalej tą drogą. Możecie zobaczyć tutaj, że wprost chyba nie ma w ogóle drogi. Na GPS-ie nie wiemy, co się dzieje, ale jechali lokalsi. <laughs> Więc jedziemy tam, gdzie jechali lokalsi. <laughs>
Здравствуйте!
Więc no taka trasa turystyczna, bym powiedział. Ale damy radę chyba. <laughs> No to słuchajcie, ogólnie troszeczkę zaczął się offroad.
Привет!
<laughs> Przed nami jest locals, więc trzymamy się ich, ale oni też nie znają drogi, więc jak trzeba będzie zrobić zawrotkę, no to kurczę, jesteśmy chyba z godzinę w plecy, ale póki co jedziemy.
Chyba jesteśmy w dupie.
Jesteśmy już niedaleko ładowarki, więc zobaczymy, co będzie.
Jest to pierwsza ładowarka, którą mamy w Czechach. Fajna moc ładowania, bo nawet do 75 kW, więc dosyć szybko. Zobaczymy, ile będziemy się ładować i w ogóle mogę tu się naładować dzięki Kia Charge właśnie tej karcie. Sprawdzaliśmy pod McDonaldem jakoś od McDonalda i niestety nie działała, więc... No ale co, tutaj już ładujemy i chyba już ciśniemy na Austrię, więc lecimy dalej.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Go. Dobra. Chyba jest okej, nie?
Chyba jest okej, nara.
Dobra, teraz pokażę Wam nasze pierwsze mieszkanko, które znajduje się w sumie w centrum Wiednia. Ogarnięte przez Airbnb i powiem Wam, że no jest naprawdę spoko. Fajny standard mamy cały zestaw tutaj w kuchni, widoczek fajny jest na miasto. Troszeczkę feeling jak we Wrocławiu, ale ogólnie jeżeli chodzi o mieszkanko tutaj na jedną noc, no to jest super. Ogarnęliśmy się, niestety na dworzu pada, jest dosyć słaba pogoda, ale i tak się ogarniamy, jedziemy, poszukamy. Pierwszą misją jest znalezienie darmowego punktu ładowania, coś jest namierzone, więc będziemy to sprawdzać. I następnie po prostu przejść się, może trochę się rozpogodzi, bo niestety na tą chwilę jest taka mżawa, jest no nieprzyjemnie, zimno też na dworzu. I coś tam się przejść i jeszcze zaczachać dnia, zaczerpnąć dnia, coś zjeść, pewnie jakąś kolację. No i kimanko i na drugi dzień lecimy. Pozytywny news, udało nam się podpiąć furkę z Afriko. No jedyny minus, że jest wolno ładująca, to będzie się ładowało jakieś 5 godzin, ale to jest kolejne 300 km z Afriko. Jesteśmy w ogóle teraz na jakimś centrum handlowym, ale jest totalnie puste. Parking był otwarty, tam niby 3 godziny pierwsze z Afriko, więc idziemy sprawdzić, coś będzie i czy coś będzie w ogóle ciekawego w okolicy. Wiedeń.
Wiedeń, pierwsze wrażenia. Patryk?
Paskudnie jak nie wiem co.
Taki trochę miks Wrocławia z niczym ciekawym.
No, jechałem tyle czasu, żeby przyjechać do Łodzi w pewnym sensie.
<laughs> No ale idziemy właśnie tego. Fura postawiona, idziemy na spacer. Chyba idziemy do centrum, nie wiemy. Tutaj jest troszeczkę tak wszystko rozwalone. Nie jest zbyt ciekawie, ludzi nie ma, centra pozamykane. Weszliśmy w ogóle do zamkniętego centrum. <laughs> I nikt nas nie wygonił ani nic. No ale myślę, że furę się udało podpiąć, więc no zobaczymy, co będzie dalej. Po jakichś 50 minutach szukania jakiejkolwiek restauracji tutaj w Wiedniu w niedzielę, skończyło się niestety na tym. No i po przeliczeniu złotówki wychodzi tam troszeczkę drożej niż w Polsce, więc no jest do dupy, nie? Więc no w sumie jedyna opcja, jaką mieliśmy dzisiaj, ale no lepsze to niż nic.
Nie no, ja jestem zadowolony, nie ma tragedii.
Więc no ale wiesz, próbowaliśmy coś ogarnąć jakiegoś lokalnego czy fajnego, to wszystko pozamykane dzisiaj w niedzielę, miasto w ogóle martwe, więc no nie wiem, no zjemy i chyba wracamy do auta powoli czy coś, bo tutaj się nic nie dzieje, nie?
No nic lepszego byśmy nie ogarnęli, nic.
Wiedeń w ogóle nas nie zachwycił, nie?
Rozkminia jak wracamy.
Więc zobaczymy, co dalej. No i padło na ekologiczne rozwiązanie. Wynajęliśmy rowerki, ponieważ dosyć tanio wychodzą i nie chce nam się wracać z buta i chcemy trochę coś jednak pozwiedzać, bo no tak teraz wracać do samochodu, no to lipa, nie? Więc pozwiedzamy. Jedyny minus, rower nie ma tego uchwytu na telefon, ale jakoś damy radę.
Na tą pogodę?
Raz.